Hej, hej, witajcie. Tym razem witam Was w drugim poradniku z Guild Wars 2 na temat eventu Dragon Bash.
The law is stretched pretty thin.
Jako że dzisiaj jest 18 czerwca, ArenaNet udostępniła drugą część tego patcha. Jest to druga chyba z pięciu tych części praktycznie, która odblokowuje nam kolejne questy do zaliczenia naszego eventu na skrzydełka. Dziś zostały dodane dwa nowe achievementy. Ceremony and Acrimony oraz jeszcze, gdzie jest ten tutaj evencik, Burn Down the Dragons. Najpierw zajmiemy się Ceremony and Acrimony. Zaczyna się go w Lion's Arch, tutaj na Grand Plaza u NPC-ka tego.
I'm the law around here, and the law is stretched pretty thin.
Można go robić tylko raz na konto, czyli drugą postacią. Jeżeli mamy 2, 3, 4 lub więcej postaci na koncie, nie będziemy mogli tego zrobić, także wybierzcie dokładnie postać, bo to jest tylko jednorazowe wejście, więc ja też wchodzę pierwszy raz, nie wiem, co mnie czeka, mam nadzieję, że to przejdę. Wow, ale fajny smok tutaj widzicie? I drewniany jakby. Jestem ciekaw, co z tego wyjdzie, co w ogóle twórcy przygotowali nam za event. Chyba się zaczęło. Nie wiem, Attend the Celebration. Aha, czyli pewnie mam podejść tutaj.
Captains and crews, and visitors too, welcome to the first annual Dragon Bash.
A, właśnie, okej. Posłuchajmy może filmiku.
Is everyone having a good time? <laughs> It's time to light the effigies and turn this Dragon Bash into a Dragon Burn. But first, let me introduce the other ship's council members who are joining us today.
Dobra, fajnie, tylko że nie wiem, co dalej robić.
Please give a hearty hi-ho to the finest captain on the council, Captain Ann Reed.
Pewnie czekać.
And when I say fine, <laughs> I do mean fine.
Tu jest wyjście, to na pewno nie.
Next on the docket is the captain of the Sprocket, Captain Tock, one of the most impressive Asura ever to sail the seas.
Nie, no na razie nie mam nic innego do zrobienia. Może mogę tu pójść.
If you like my sprocket, Magnus, you should see my new rocket.
Ha ha ha! Whatever. And last but not least, it's Captain Theo Ashford of the Ascalonian Ashfords.
No nic, poczekajmy może, aż oni skończą mówić.
A more effective family of cutthroats never lived.
Ah, you're too kind, Magnus. I'll have to work extra hard to live up to your praise.
You'd better, you salty old dog.
I co teraz?
The ship's council will also like to welcome the cultural representatives joining us today. They're all secretly wondering if we brought them up here to sacrifice them. <laughs> No, of course we didn't. Let's give our brave visitors a hand.
No czekajmy, czekajmy. A teraz pewnie coś o mnie mówi.
They've brought memorials for their kin who were killed by dragons.
Tak, dziękuję za oklaski.
All hands on deck.
Dawać, dawać, dawać.
Toss your memorials on the pyre. Let's light the horizon with this dastardly dragon. Begin the burning!
O, coś się niby zaczęło, ale... NPC powiedział, że się zaczyna. Tylko pytanie... Co? Aha, dobra, okej.
That's right. Toss your memorials right on the effigy. Everybody, let's remember all those we've had taken from us. Nicely done, friends. Nicely done. All right, light 'em up.
Aha, modlą się pod tą statuetką smoka.
Light 'em up.
A, palą ją, no taki myk.
Light 'em.
Wow! Co tutaj teraz się stało?
Great spirits!
Wow, Shatterer chyba się lekko wkurzył. Przynajmniej tak to wygląda.
Everyone stay calm. The Lion Guard are here. You there.
Uciekajcie, uciekajcie.
Get to the counselors and protect them. You, get up to the stage and form a perimeter around the counselors. Lion Guard, go get that Dolyak and bring it to the front.
Tu mam chyba wejść i ich ochraniać.
We have injured and we need to get the counselors to safety.
Lion Guard, what can I do? I have some skill at healing.
Przynajmniej tak to wygląda na
See if you can help the Charr cultural rep. He's injured and not moving.
I'll do what I can.
Stay alert, everyone. That may have just been the prelude. Oh no. Some are seriously injured. Where's that Dolyak? You, red, mists, all of you.
suplikat. Tu coś leci Doilak. Pewnie z jakimś leczeniem, dlatego.
Go with that Dolyak. Make sure the injured counselors get to the fort.
No what the fuck, o co tu chodzi? Aha, będę pewnie musiał eskortować tych gamoni. No dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pewnie w tą stronę gdzieś. Wchodzić, wchodzić. Dobra, lecimy. No tak jak myślałem. Będziemy musieli eskortować to wszystko. To biegniemy! Za przerośniętą świnką morską. Uuuu. Wpadamy, niszczymy. Tak jest. Jedni ubici. Dobra. Lecimy dalej. Myślałem, że będzie coś większego. Pewnie na końcu będzie jakieś zajebiste. Wow, wow, shutter przeleciał. Aha, to ten tylko zimaginowany. Jesteśmy na moście. Oto coś tutaj będzie się działo na 100%. Tak jest. No to palimy. Przewracamy. Przeszekujemy. Zabijamy. Pięknie.
Dobra. Tu jest zaliczone, lecimy dalej. Jej, jej, jej. Szybciej mi się, szybciej, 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 szybciej.
Violence, is it?
Okej. Dobra, zabici, zabici. Jest dobrze.
Let's hear it.
Look alive, people.
Okej, niszczymy go, niszczymy tutaj chociaż jednego. Dobra. Oj, ale tu jest spora grupka. Niszczymy naszą AOE. Mam nadzieję, że się uda. Podhealujmy lekko. Okej. Dobrze. Mark coś tam golem. A tu się biją. Teraz kurde nie wiem, czy mam tym też pomagać, czy tak niezbytnio. Ale chyba tak, no bo jakby to mogło być inaczej, tak? Tak, no dobra. Tak, bo oni atakują wszystko, co się rusza, po bokach też widzę. Więc spoko. Będziemy musieli ostro bić. Zabijmy tego, to nam się nie podoba za bardzo. Uuu, ostro, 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 ostro. Stun, ciach. Leżysz. Podleczmy się troszkę. Teraz tu. I tu. Pięknie. Niszczymy wszystko na naszej drodze. A co? Niech wiedzą, jakie z nas koksy. Mi się pysie, chodź. To zabolało. Nie można powiedzieć, że nie. A, to jest jakiś lieutenant, więc spoko, więc z tym pewnie będzie ciężko. Weteran jeszcze do tego. Dlatego on tak wali, ale to nic.
Feel weak.
Damy sobie radę ze wszystkim, mam nadzieję. Podleczmy to. O, fuck. O nie, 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 nie. To nie było za fajne.
Powerful water!
Dobra. Teraz wszędzie ich podnieść zaraz, tylko problem jest z tym taki, że
I channel the wind.
Oni nas chyba zniszczą. Nie! Uff. Wstałem, nie wiem jakim cudem, znów leżę. Jezu, ile razy ja leżę. Nie! Panie weteranie, pan zginie. Dobra, pan zginął. Tylko co z tego, skoro ja też zaraz zginę, ja zaraz zginę, zaraz zginę. No. Uff, jakimś cudem się udało, nie wiem jak, ale się udało. Aż było ciężko.
Wait, is it over?
Ten weteran był naprawdę ciężki, więc nawet nie chcę myśleć, co będzie dalej. Powoli do przodu.
This was no accident. I'm opening an official investigation into what just happened here. Thanks for your help. I think it's fair to say you saved a few lives today. Go enjoy what's left of Dragon Bash.
No okej, czy też był koniec? No? Nie.
There's nothing more to do here. I'll check in on the injured.
No nie mówcie, że też by był koniec.
Score one for me.
Ale no, spodziewałem się czegoś lepszego, naprawdę. Eskorta, czegoś takiego i to tyle? No jak widzicie, banalny event, więc spodziewałem się, że zrobią to jakoś bardziej porządnie.
Rare treasure.
Tutaj okazało się po prostu według mnie totalna klapa. Pierdoły, bag coinów, ile się dostaje za to golda, no jej, super, i co ma się tym pocieszyć? Tak beznadziejny quest, karma, 5000 karmy, jakieś krapiteny, no nie wiem. GG, arena z zrobienia beznadziejnego eventu. No możemy stąd wyjść, skoro to już koniec. Nie wiem, kto to wymyślał, ale to wymyślenie tego eventu chyba było z 5 minut. Dla dewelopera, takim jak jest ArenaNet. Ech, porażka totalna. No nic, teraz musimy się zająć drugim eventem, czyli Burn Down Dragons.
Greetings.
Jest to bardzo podobny event do tych holograficznych minionów. Na mapie powinny pojawić się takie oznaczki z drzewami, które trzeba będzie później palić.
I'm the law around here, and the law is stretched
Jednak z tego co ja widzę, wszystkie pewnie są już popalone. No tu nie ma nic, więc tutaj nie za bardzo, żebym coś widział. No z chęcią wam coś pokazał jednak, jak to wygląda. No mówię, jest to identyczne jak z tymi holograficznymi, że musimy przeszukiwać mapę.
rare to carve.
Yes, it could commemorate the Of the dragon's death.
I powinny pokazać się nam znaczki na tej mapie, ale za dużo ludzi to teraz robi, więc znalezienie jakiegokolwiek punktu powinno graniczyć z cudem.
I'm the law around here, and the law is strict.
Pewnie sobie damy radę, więc nie będzie problemu. Szukamy dalej, szukamy dalej, szukamy dalej. Nie ma nic, no nie ma ani jednego punkciku, żebym wam pokazał, jak to wygląda. O, i co teraz? Chciałem wam pokazać, jak zrobić ten event, no ale widocznie no nie da się, bo to resp tych punktów, z tego co czytałem, to jest około godziny.
Have a good time, but not too good.
To jest naprawdę, nie wiem, masakryczna przy takiej ilości ludzi. Może zróbmy tak, wejdziemy tutaj i zrobimy guesting na inny serwer. Bo drzewko, zaraz wam pokażę, powinno się znajdować w tym oto miejscu. A jest, o, jest, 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 okej, super. Czyli dopiero po przeteleportowaniu się na mapę wyskakuje nam drzewko. Wow, what the fuck is that? Tańczę przed tym drzewkiem, co tutaj teraz się dzieje? Okej. Jedno zjaraliśmy. Tu jest następne. I tu jest jeszcze jedno. I robimy identycznie jak z holograficznymi mobami. Załatwiamy wszystkie na mapach. Dzięki czemu właśnie będzie później przenosimy się na inny serwer. No i tak w kółko. Czekajcie, żebym trafił dobrze. Dobra, to muszę przejść przez tą kładkę tak jakby. No i tak przenosimy się później na inny serwer. Wymieniamy następne, szukamy holograficznych w tych samych miejscach i tak na trzech serwerach. Myślę, że 50 powinno nam spokojnie zaliczyć. Jeżeli przejdziemy, jest 3 na mapę, około mapek jest też około chyba 10, na których one są, to jest 30. To nawet dwa serwery jak odwiedzimy, to powinno nam zaliczyć w dostatecznym stopniu. Jak widzicie, jednak musimy właśnie się teleportować na te mapy, dopiero wtedy będziemy wiedzieli, więc trochę to będzie nas czasu kosztować. Jednak radzę teleportować się po każdej mapie po prostu. Pokażę wam jeszcze drugie drzewko. Zatańczymy przy nim.
Hurray, tańczymy. Drzewko się zjara. No i teleportujmy się właśnie, jak widzicie, po każdej mapce po kolei, bo tutaj ewidentnie nie pokazuje nam na innych mapach. Sprawdzimy sobie może. Jeżeli jesteśmy na innej mapie, to na przykład na tej nam nie będzie pokazywało tych drzewek. Co jest totalną głupotą według mnie, no ale cóż. No nie ma. Akurat tutaj widzicie też nie ma. Spójrzmy jeszcze tutaj Gandara, bo przeważnie na Gandarze wszystko też jest. No nie ma. Dopiero jak się telepniemy na tą mapę, to będzie na pewno znaczek pokazany. Także mniej więcej mam nadzieję, że opisałem wam, jak to się robi. Trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem. See ya.